Through the bunkers underneath.
Cześć!
C four placed on the struts will be the only way. Then you need a lift out. The fuel depot can wait. I will come pick you up and save some C four for that big metal door blocking the bunker entrance, yeah?
This must be a restricted area. I'm not supposed to be here, so I don't think this uniform is gonna help.
Cześć, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Damiano, a to jest kolejny odcinek z naszego Far Cry'a trzeciego i niestety muszę was zmartwić. Jest to, o ile się teraz nie pomylę, ostatni odcinek z naszej pięknej serii, z tej pięknej gry. What, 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 what. Um, tak, mówię to z wielkim takim kamieniem na sercu, bo gra jest naprawdę miodna i kurczę, nie chciałbym jej kończyć, no ale cóż. Tak ta gra jednak ma taką swoją długość, prawda? Że tutaj nic nie poradzimy. Okej, słuchajcie, skończyliśmy... Gdzie mieliśmy skończyć? Yy, tu gdzie mieliśmy sobie zacząć ostatnio i tak właśnie zrobiliśmy. Okej, idzie tutaj, czekajcie. Ta misja jest cholernie trudna z tego co wiem. Tak, fajnie, teraz będę do niej wypisywać na Facebooku ekstra. No, pięknie. Dobra, szczerze to wam powiem, że mi się już nie chce tutaj z nimi babrać. Tam jest snajper. Elite. Oh shit. Oh fuck, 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 fuck. Prze- przepraszam was, przecież ja mam... Oh fucking shit, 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 shit. Tak, to było niepotrzebne moim zdaniem teraz. Ale cóż. Okej.
Fajnie spieprzyłem tą sprawę teraz, ale... Kurczę. Pieprz się! Zginę, zginę. Zanim byśmy zaczęli robić tę misję, to kurczę mogłem sobie... Eee, miksturki lecznicze.
Time to unplug Hoyt's phones.
Dobra, kurde, słuchajcie, zrobimy to inaczej teraz. Znaczymy sobie ich od razu.
Hello, Sam.
In order to halt the communication between the privateers, you must blow the satellite dish.
Trzeba włączyć ten cholerny alarm.
Pass through the bunkers underneath. C four placed on the struts will be the only way. Then you need a lift out. The fuel depot can wait. I will come pick you up and save some C four for that big metal door blocking the bunker entrance, yeah?
O, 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 o.
This must be a restricted area. I'm not supposed to be here, so I don't think this uniform is gonna help.
Właśnie, ej, ja mam łuk. Kochani, zapomniałem. <laughs> Fajne pismo. Okej. Tam jest alarm. No i coś myślę, że tak szybko my tego nie przejdziemy, wiecie? Ale to jest tylko moja teoria. Okej. Ci snajperzy cholerni mnie wkurzają tutaj. Najbardziej. Ja bym go teraz tutaj z chęcią zdjął, tylko czy ja w niego trafię? Yeah! No dobra, to mamy już, ich mamy z głowy. Teraz jeszcze ten został. No właściwie do tego już będzie trochę trudniej.
Chociaż... O! Shit! No i znowu nie wyszło. Jasny gwintus. To będzie cholernie trudne, tak sobie myślę. Chociaż plus jest taki, że... Że alarm wyłączyliśmy, ale to kurde... Tak nam tu prawie nic nie daje. No dawaj, nawalaj z tego! Już miękczy się. Yeah! Dobra, tego mamy z głowy bydlaka. Idziemy do następnego. No dawaj, strzelaj, no. What the fuck? Nie wiedziałem, że można przytrzymywać sobie granaty. No lecz się! Pieprzone gnoje. Tutaj ktoś jeszcze jest. Cześć! Coś tu jest, jakaś amunicja, coś nie ma.
Those doors are made of steel. Explosives will do the trick.
Słuchajcie, wiecie co, ja w razie co muszę sobie, kurczę, naładować jeszcze trochę amunicji. Gdzieś tu jest coś? Chociaż te grubasy chyba mają. O, dobra. Dobra, nieważne, idźmy już tam, gdzie mamy iść.
Yes!
O, coś tak... Laguje?
No co tu się dzieje, ja się pytam. Co za... Nie! A! No zagrzebiście, nie? Dobra. Spokojnie. Jak tu być spokojnym? Co ja mam tam zrobić? Wybuchnąć to? What the hell? Bez sensu. Jezu, znowu ta ciota z tym miotaczem. No gaś to, człowieku. Jezus. Jeszcze żyje, frajer. No kurde, weź przestań tym strzelać. No jaraj się, no co za idiota z tego Jasona. Czy ty naprawdę jesteś taki głupi? Czy ja tobą prowadzić nie umiem? Idioto. Tym gównem, tak? Chcesz w niego strzelać? No ty ciągle się jarasz, pało. Jak tu z tobą współpracować?
Boziu. Ej, a to... to... Uuu! What the fuck? Kolejny raz znowu ten pacan z tym miotaczem ognia, Jezu. Jaraj się. Szmato. Gdzie ty idziesz? Ugaś ten ogień! To będzie trudne. Fajnie. No ja, a, to jest gotówka, no tak. Wiej. Ho, I tak masz strzelać. Jest! Mamy chociaż punkt kontrolny. O, cieszę się.
Thing is huge. Better have enough explosives.
Ekstra. To biegniemy. Oh, fucking shit. Ekstra.
About to have hero Pawn point.
No to już leżymy. Zagrzebiście.
Sam, that's it.
Cioto Ruska!
C four's in place. Where are you?
The cavalry is coming, my friend.
O co tu chodzi?
Explosives until I get there.
Co ty tutaj robisz, psie zasrany? No łukiem naprawdę? Tak, zajebiście. Mhm. Naprawdę łuk chciałeś wyjąć? Jezu, co za idiota. Z jedną misją się tak męczymy. Ja myślę, że to nie będzie chyba ostatni odcinek. Tak coś przynajmniej myślę. Idioto! Weź się ogarnij i w nich tu zacznij strzelać.
That thing is huge. Better have enough explosives.
A ty co tu za srany psie chcesz? No jasne! Gdzie ten snajper był? Tutaj gdzieś łajza była.
You're about to have zero bars, Hoyt. Sam, that's it. The C four's in place. Where are you?
The cavalry is coming, my friend. Defend those explosives until I get there, and everything will be A-okay.
Kur... Jezu, ile ty se to wyjmujesz? Gin szmato, bo ci... Czy tam leci Sam? Ja mam nadzieję, że to jest on. Naprawdę jeszcze tego musieli wpuścić, bo by nie wytrzymali. Już wolałem tych z miotaczem ognia. Sam, no ląduj, dawaj. No weź, no już tak blisko! No ty pojebało cię. Wybaczcie, naprawdę. Ale człowiek y, po prostu tutaj... Tą misję chyba najbardziej będę wspominał. Z tych nieudanych oczywiście.
That thing is huge. Better have enough explosives.
Kurwa, no już tyle było. A ty skąd tu się drugi wziąłeś z... Gin szmato, bo ci pieprznę i się skończy. Nie przeładowuj teraz! To będzie naprawdę ekstra odcinek.
You're about to have zero bars, Hoyt.
Takich nerwów jeszcze chyba nigdy nie miałem.
Sam, that's it. The C four's in place.
Jeśli chodzi o Far Cry'a.
Where are you?
The cavalry is coming, my friend. Defend those explosives until I get there, and everything will be A-okay.
Kurwa.
Noż co za szmata. Dawaj sam, przylatuj tu, no. Widzowie czekają już na dalszy ciąg epickiego końca, a ciebie nadal nie ma. Naprawdę łuk! Czekajcie, muszę go rozwalić. Co to się dzieje?
Working on that explosive!
Uff! Uhuhuhu. Uff. Już myślałem, że to się nie uda. Co za... No, to nara, frajerzy. BUM! Zobaczcie tylko, ile się nagrywa.
That is Berlin! Now, I cannot return to the airstrip with you inside.
Zagrzebiście. Czy tutaj tak było to ustawione?
I can handle it.
O, teraz fajnie, nie ustawię tego. Tak czy nie? Słuchajcie. Nie wiem, chyba jeszcze nam dwie misje zostały. No nic, będzie to drugi odcinek. Długi, yy, dłuższy odcinek.
At the fuel depot.
Spotkajmy się w składzie paliw, zabawimy się trochę.
We're going to have some fun.
No to jedziemy.
Here we go.
ein, zwei, drei, skacz!
Fly, glide, jump, jump!
Maluj na czarno, sukces. Yeah. Dennis Rogers.
Jason,
Dennis, I found my brother. He's alive.
what about Hoyt?
I have a plan to kill him. He has my brother. Riley needs my help.
Jason, you are warrior of the Rakyat. Let go of your past. These ties to your family make you weak.
He's my brother.
Remember, we are your family now.
Eee, czarne złoto. Co żeśmy się tak jakby trochę wkopali, wczuli w rolę hmm, Tarzana, moim zdaniem. Eee, przynajmniej tak to zaczyna wyglądać. A zresztą tak jak to w tej grze miało wyglądać, pierw jesteśmy zwykłymi, zwykłymi rozbitkami, a z czasem robimy się na prawdziwych Rambo, więc w sumie to tak to zaczyna mi wyglądać.
I właściwie to ja kurczę nie wiem, czy mam się cieszyć, czy nie. Ehm, słuchajcie, pójdziemy sobie do najbliższego obóz Delta. Właśnie obozu, bo ja muszę uzupełnić ammo. Bo jeśli będzie kolejna taka rozwałka, to sorry, ale... Hmm, będzie dość trudno. Cholera, w tych L K M-ach najgorsze jest to, że on tak długo to przeładowuje. I to się... Aha, fajnie. Nie można sobie... E, amunicji podładować. E, no to wam powiem, że mega. Aha, tu mamy samochodzik, więc pojedźmy sobie tam. <sighs> Obóz Delta. Ale kurczę, ta misja to była... Ja ją chyba najbardziej zapamiętam z, z wszystkich takich nieudanych, bo kurde, straciliśmy na nich najwięcej czasu teraz. Okej. Fajnie, tylko nie, nie uzupełniłem L K M-a.
For trade?
Party favors. I've been waiting to light this place up, as we Americans say, for a very long time.
Rozgibać ten mówi.
Sam, you're American?
Yeah. My father was in the Navy SEALs. I was born when he was stationed in Texas, and then he was relocated back to Deutschland.
Oh, Uncle Sam. Get it.
Dobrze.
Yeah. One of the founding fathers, I think.
You might want to look that up.
Forget it. Let's put some candles on this cake.
Okej. Przed nami prawdopodobnie jedna z ostatnich misji, którą przeżyjemy w tej grze.
Drive to the oil reservoirs. I'll cover with the fifty cal.
Sam Becker, czyli musimy go osłaniać. Bardzo się cieszę, naprawdę. Kolejny dzień sądu. O, fuck, nie ten guzik, ale dobra. O, fucking. Pięknie. Nie, no cholera, znowu ci. Dajesz radę sam? Sam, dajesz sam radę? Cholera, jakby tu ich obejść, żeby... Trzeba im w heada strzelać, a oni i tak nie giną. Dawaj sam, tu idzie. Naparzaj w niego. Chociaż kurde, w sumie ja już mogę ich podłożyć tą bombę. Czy co to tam? Dżebut. Uciekaj!
No uciekaj!
Finally, after all these years, I get to take them to the cleaners.
Ich jest tu za dużo! Sam, no naparzaj w nich, no!
Take out the second reservoir.
What the fuck, no! No co za lama! No jak to możliwe w ogóle? Ja nie ogarniam gościa. Zamień się tą bronią. Dobra, jedziemy tam, do tamtych. Mam nadzieję, że nam się uda. Tak, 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 bo nam się uda. Ale tą znosi, Jezu! Nigdy nie używałem tej broni. Tak, miała być ekstrakcja, a wyszło wielkie gówno. No Jezu! Jason! No Jezu! To jest masakra ten odcinek to będzie. Stwierdzam. Fakty. Pasta do zębów, ekstra. Na co nam ta pasta teraz? Bo nie ogarniam. Okej. Kolejna przeładu... Czy my nie zaparkowaliśmy z... Byt! No jasne, tak, no! Słuchajcie, ja wrócę do was, jak zajmę się tą misją, ok? Więc trzymka i do zobaczenia za